Masz problem z odparzeniami miejsc intymnych podczas okresu? Zmień swoje podpaski na organiczne. Cześć, z tej strony Lusia. Dzisiaj opowiem Wam o organicznych podpaskach JONI TEENS. To nowość w drogeriach Rossmann. Organiczne podpaski JONI TEENS są mięciutkie, jąciutko delikatne i idealne od pierwszego okresu. Wykonane są w 100% z certyfikowanej, organicznej bawełny, dzięki czemu uzyskasz odpowiednią cyrkulację powietrza. Podpaski nie są bielone chlorem, abyś miała pełny komfort użytkowania. Dostępne w dwóch wariantach, na dzień i na noc. Pokażę Wam podpaski na dzień, pakowane w biodegradowalną folię. Tak podpaska prezentuje się w całości, jak widzicie. Podpaska jest bardzo mięciutka w dotyku, możecie mi uwierzyć na słowo. I to, co pisałyście w komentarzach. Podpaska będzie bardzo dobrze trzymać się bielizny. Skrzydełka zapobiegną przeciekaniu i przemieszczaniu się podpaski podczas noszenia. Będą idealne, na przykład na jazdę na rowerze, dlatego wybierz JONI TEENS. A teraz pokażę Wam podpaski na noc. Tak prezentuje się podpaska na noc. Skrzydełka zapobiegną przemieszczaniu się podpaski i przeciekaniu. Oczywiście wariant na noc jest dłuższy od wariantu na dzień, dlatego idealnie będzie Ci się w nim spało. Ej, zdradzę Ci sekret. Podpaski na noc możesz również używać w ciągu dnia, jakby kto Ci to sprawdzi. Więc jeżeli masz bardziej obfite miesiączki albo chcesz się czuć po prostu bardziej komfortowo, możesz ich używać też w ciągu dnia. A tutaj macie porównanie. Podpaska na dzień i podpaska na noc. Co nas wyróżnia? 100% certyfikowanej bawełny organicznej. Niebielone chlorem, hipoalergiczne, bezzapachowe, biodegradowalne, mięciutkie i delikatne. Organiczne podpaski JONI TEENS kupicie w drogeriach Rossmann. Zapraszam na zakupy!